To był taki bezczelny. Patrząc na design tego długopisu, to musiał być ktoś z chłopców. Chłopcy, kto zostawił swoje rzeczy na moim biurku? Natychmiast je stąd zabierzcie.
To nie moje. Ani moje. To nie nasze.
Może ktoś się pomylił? Dobrze, to ja to wyrzucę. <gasps> A co jeśli są przeklęte i nie wolno ich dotykać?
Zabieraj łapy, to moje rzeczy.
A to moja ławka. Ludziska, zostawcie lajka, aby wesprzeć nowego ucznia. I zgadujcie, ile ma lat. Nie zapomnijcie o subskrypcji.
Teraz jest moje.
A ty niby kim jesteś?
A ty kim jesteś? Odsuń się, mała. Ej! Ej ty! To mnie mówisz?
O, widzę, że już poznaliście nowego ucznia. To jest Grześ. Będzie się uczył z wami. Jest nas za dużo. Dokładnie, pani Johnson, nie będzie pani ciężko? Jestem najlepszym nauczycielem. Będę uczyła wszystkie powierzone mi dzieci. A więc zaprzyjaźnijcie się z nowym uczniem. Kasia, bardzo miło, że ustąpiłaś mu miejsca.
O co chodzi temu kolesiowi? Jak on to mógł zrobić? Mój bufet! On okradł mój bufet! Twój bufet? Nie nauczyli cię dzielenia?
A ciebie nie nauczyli, żeby nie brać bez pytania?
Zaraz mu pokażę!
Pokaż mu, brachu!
Co za żarłok. Jak Jurek.
Słyszałeś? Tu jest jeden żarłok, to jestem ja! Oddawaj to! Nie oddam! Aaaa! Bu! <laughs> Nie stójcie tak, bracia! On je moje jedzenie! Oj, oj, oj.
Co z nami? Walczyć o jedzenie? Może porozmawiamy? Z nim rozmawiać? Spójrz na niego.
Ja próbowałem, do teraz boli. Daniel! Sorry, brachu, jest za duży, nie dam rady.
Niech pani wyrzuci tego nowego ucznia. Zachowuje się jak chuligan.
Tak, pani Johnson, on jest jeszcze gorszy niż... niż my!
Niż wy? Nie da się. Nie dzieci, nikogo nie wyrzucę. Grześ to wspaniały chłopiec. Uprzejmy, dobrze wychowany. I nawet mówi mi dzień dobry na ulicy. Nie jak wy. Udajecie, że mnie nie znacie.
To był tylko jeden raz i po prostu pani nie widziałem.
Dobrze, rozumiem. Ile pani chce? Dziesięć tysięcy. Dziękuję. A Grześ zostanie w naszej klasie. Co? Co to ma być?
Ale jak to?
Stella zapytała mnie, ile chcę. A ja nie odmówię prezentom od losu. Zdradzi nas pani dla nowego ucznia?
Cześć, przyjaciele, wszędzie was szukałem. Cieszę się, że mogę was poznać.
O, przyszedł Grześ. Twoi koledzy z klasy właśnie opowiadali, jak bardzo się cieszą, że mogą się z tobą uczyć.
O, ja też się cieszę. Już ich wszystkich uwielbiam.
Au.
O, o. O!
Dobra, posłuchaj nas. Teraz porozmawiamy. Tutaj się tak nie zachowujemy. Tutaj rządzimy my, ja i mój klub Lady Boss.
A, a bez bab?
Wszyscy się nas słuchają.
Ciebie i tych dzieciaków? Brakuje wam męskiej ręki.
Chłopcy, może pokażecie mu swoją męską rękę?
Tak, nieźle. Posłuchajcie mnie. Jak ci tam było? Srasia?
Jestem Kasia.
Nieważne. Nie obchodzi mnie, kto tu rządzi. Ja jestem silniejszy, więc będę robił, co chcę. U. <gasps> Ta, zagwozdka.
Takiego chuligana jeszcze nie widziałam. Nasi chłopcy w porównaniu do niego zbyt słabi.
Są... Miałem zamiar go dopaść, ale się rozproszyłem. Tak, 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 no.
No, ja też.
Gotowe!
<gasps> Teraz mistrzyni czarnej magii, Czarniecka, robi swoje.
Ja? A co ja mogę? A co ja ryzykowałam na próżno, żeby zdobyć to zdjęcie? Czarniecka, zrób laleczkę voodoo. I wbij w nią o taką igłę. No, to mniejszą? Czarniecka?
Groził ci? O nie, tracimy ją! Ja tracę swój bufet!
Czarniecka, czy tobie się podoba ten grubasek? E, co? Niżej nie można upaść. <laughs> Co to za głupoty? <laughs> O, chyba dzwonek słyszę. Muszę lecieć.
Czysto, czysto.
Czysto.
Czysto. Czysta. Zawsze chciałam zobaczyć, co Czarniecka tam chowa. No co, nikogo z was nie interesuje, co ona może tam ukrywać? Nie? No, trudno. <gasps> To chyba dodawała do mikstury pierdzenia.
Jesteś pewny? A co za różnica? Kogo to obchodzi? Albo będzie pierdział, albo miał pryszcze.
Tak, pokażmy mu!
Nigdy wcześniej nie używałam eliksirów.
Mam nadzieję, że nic nie wybuchnie.
Chodźmy, zanim Czarniecka zauważy, że czegoś brakuje.
Jesteś pewna, że to się uda?
Tak, wlałam ten eliksir pierdów do jego Coca-Coli.
Na pewno buszuje teraz w moim bufecie!
Szkoda, że Czarniecka nie wie, jak fajnie to wszystko wymyśliliśmy. E, a gdzie ona?
Kurde, widziałam, jak wchodziła do kawiarni. Mam nadzieję, że tego nie wypiję.
Szybko!
Tak, nasi uczniowie mają temperament, ale są mili. Jak ja.
Tak, to świetnie. Myślałem, że mnie nie lubią.
Lubią, lubią. Tylko jeszcze o tym nie wiedzą.
Dobrze, że ty to rozumiesz. Napij się coli, gorąco tu.
Czarniecka, nie pij! A ty co, wiedziałeś o eliksirze? Jakim eliksirze? Oj.
Przepraszam, Ela. <laughs>
Nie zostawię tego tak! To co, chcesz wojny? Załatwimy ci ją. Dobrze, bardzo dobrze, piątka. To wszystko. Już idzie. Puszczaj, puszczaj. <gasps> Aaaa!
To będzie erupcja. I nie będzie już jadł w mojej kawiarni. To moja kawiarnia. Tylko ja mogę tutaj jeść. Brachu, ty jesteś na szczycie łańcucha pokarmowego. O, dostawa jedzenia. Dobra robota. Na co się patrzycie? Odwróćcie się, bo tracę apetyt.
O, jakie ładne ciasteczka.
Proszę spróbować, pani Johnson. Zawsze chętnie się dzielę.
Nie!
Nie!
O, płonę! O!
Pani Johnson, to nie my, to wszystko on. On nam groził. Pani Johnson, myślę, że należy im wybaczyć. Nie zrobili tego specjalnie.
Grześ, taki z ciebie dobry chłopiec. Ale muszę ich surowo ukarać. A...
<laughs>
Za karę będziecie szorować toaletę.
Bardzo mi za was wstyd. Taki miły chłopiec przyszedł, a wy pokazaliście swoje chamstwo. Od teraz będzie przewodniczącym klasy. A! I nauczy was zasad etykiety. Ludziska, napiszcie w komentarzach, co mamy zrobić z tym nowym. I zostawcie lajka, żeby nie przejął naszej szkoły. I zasubskrybujcie, bo na pewno go jakoś uspokoimy. Yy, kim o... <laughs> Jeszcze raz. <laughs>
Odłóż te rzeczy. Nie patrz na mnie.
Teraz się czuję jak inni. Au, jaki eliksir? A, jak i. <laughs>